Witam w kolejnym odcinku Pet Simulator. Na samym początku chciałbym, żebyście zostawili jakiegoś lajka, ponieważ tak jak obiecałem, grindowałem naprawdę dużo diamentów. Wydaje mi się, że koło półtora miliona, może milion udało mi się wygrindować w jeden dzień i e, jak widzicie, mam teraz już tutaj czterdzieści tysięcy i jeżeli chodzi o moją rangę, to też postanowiłem, że się do, do, do tego przyłożę i został mi dosłownie ostatni quest do zrobienia. Wiecie co, wyjdziemy sobie z tego miejsca, ponieważ tutaj też można sobie właśnie grindować te diamenty, co mi, nie ukrywam, że dość mocno pomogło. No i subskrybujcie też kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi i nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. I moim ostatnim questem jest y, kupienie właśnie chyba trzystu jajek, z tego co wiem, y, dlatego odpalimy sobie autohatch. Oczywiście mam też ostatnią nagrodę za dzisiaj, więc zobaczymy, ile finalnie będę miał y, właśnie na ten odcinek diamentów, ponieważ dzisiaj chciałbym przy-, zrobić jakieś takie zakupy. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Y, mógłbym jeszcze teoretycznie odpalić na przykład jakieś tutaj enchanty na wykluwanie jajek, ponieważ tak, pod, jeżeli chodzi o enchanty, także troszeczkę sobie pograłem i także sobie tutaj przygotowałem, także parę jajek na sam początek wydaje mi się, że powinno być e, spoko. Otwieramy, wiadomo, to mógłbym jeszcze ulepszyć, w tym sensie, żebym mógł otwierać o wiele więcej jajek w jednym momencie, ale powiedzmy, że na razie nie jest mi to jakoś potrzebne, e, bo mm, jeszcze nie jestem tak nastawiony na mega otwieranie jajek, ponieważ przeszło mi przez myśl, jako że mam minimalną, naprawdę minimalną szansę na otworzenie z tych jajek e, właśnie huge peta, i tak, mam pierwszego huge peta, za chwilę wam pokażę wszystko, no to mam prawie sto tysięcy właśnie tej waluty. Tak, czekajcie, to jest sto tysięcy, bo ja na dobrą, tak, sto tysięcy tej waluty i pomyślałem, że po prostu wyzeruję się totalnie, zostawię ten komputer na nie wiem ile godzin i po prostu spróbuję dostać huge peta. Ale podobno, y, możecie też napisać w komentarzu, jest mega mała szansa na te huge pety właśnie z tych jajek, ale nie wiem, czy to jest prawda, ponieważ em, tak jak wiecie albo nie wiecie, dopiero zaczynam grać, y, grać w Pet Simulator i naprawdę bardzo przyjemnie się gra, ale nie wiem o wielu mechanikach, o wielu rzeczach, które są po prostu y, tutaj i powoli sobie robimy tego questika. Wiadomo, nie odpalam żadnych potek i tak dalej, ponieważ nie robimy dzisiaj openingu, przynajmniej nie tych jajek i nie teraz, ale i tak sobie jakieś tam enchanty zmieniłem po prostu, może, wiecie, jakiś shiny poleci, e, albo coś innego i będę chciał zobaczyć, jakie mam, mm, jakie, jakie mam rzeczy do kupienia, bo słyszałem, że ceny poszły dość mocno do góry i lada moment będzie kolejna aktualizacja. Oczywiście jak tylko pojawi się ten update, to pojawi się też także odcinek z tego update'u i może powinienem na przykład z, z, zostawić sobie kasę, żeby szybko poprogresować na kolejne światy. No, to też jest dobry pomysł, nie? Żebym sobie to zrobił. Właśnie, mam też nowe pety. Nie wiem, czy o tym mówiłem, czy nie. Mam huge peta i masę innych petów, które sobie właśnie kupiłem po poprzednim odcinku na mm, właśnie tym serwerze trade'owym i zostało mi, mam, miałem dwieście siedemdziesiąt pięć jajek, teraz kolejno otwieramy dwieście osiemdziesiąt sześć jajek, teraz yy, jeszcze ostatnie i mamy całego mm, Season Passa zrobionego, tak w sumie to można nazwać. I moja ostatnia ranga, czekaj, czy ja powinienem... <gasps> Ekspert?
O nie, a jeżeli... Ja, widzicie... Okazuje, a nie, nie ma, dobra, nie ma nagród za eksperta, a nie, są nagrody za eksperta, ale i tak nie ma dziewiątej rangi, więc powiedzmy, że mamy wbitą y, tą rangę na maksa, bo byłem przekonany, że jak wbiję ósmą, to już jest koniec, a okazuje się, że nie. O, Blast Legendary, okej, fajne rzeczy są tutaj nawet, ale to sobie będę na spokojnie robił. I jeszcze możemy odpalić jedną rzecz, czyli te gift bagi. Zobaczmy, co mi z tego poleci. Okej, mnóstwo, <laughs> mnóstwo rzeczy, które na pewno się tutaj mm, przydadzą, jeżeli chodzi o moje poty, właśnie, pety. To jest, mam na przykład Huge Happy Rocka, to jest na trzydziestym czwartym poziomie, mam Celestial Dragona, Celestial Dragona, Cosmic Dragona, Cool Cata i w sumie tak naprawdę to tyle. Zwiększyłem sobie także liczbę petów w jednym mm, momencie, mam teraz ich aktualnie trzydzieści siedem i wydaje mi się, że pójdziemy sobie, mm, pójdziemy, pójdziemy tutaj, w to miejsce, ponieważ no chciałbym dzisiaj coś kupić. Mam czterysta tysięcy free ticket, weźmy sobie, zaspinujmy, jakbym w ogóle dostał z tego huge peta. <gasps> Kurde, już myślałem. Ajajajajaj. No nie, to by było zbyt piękne. Dobra, mam te troszkę ticketów, więc sobie też pospinujemy. I znowu owoce. Mm, niby spoko, ale myślałem, że będzie troszeczkę lepiej. O, mam użyć dwudziestu owoców, także dwadzieścia owoców i Lucky Potion dwójka. Naprawdę ciężko trafić, powiem wam, że z cokolwiek z tego. O, dwadzieścia pięć procent. Ty, a ja chyba potrzebuję właśnie tej książki. Czekajcie, czekajcie. Ja i chyba jestem yy, Coins czwórka. Tak, dobra, czyli mamy super, mm, super, super książki. O, i odblokował mi się kolejny slot. Zarąbiście. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Możemy oczywiście stworzyć tego huge peta, ale chyba nie będę na razie tego robił. E, requires Crystal Key. Ja chyba mam kryształowy klucz. Może coś fajnego poleci? No, powiedzmy sobie, że takie mega... mega średnie rzeczy. Idziemy na ten serwer, bo mnie ciekawi, jak wyglądają teraz ceny i czy za te czterysta pięćdziesiąt tysięcy diamentów, jakie tutaj mam, będę mógł coś kupić, czy raczej powinienem, wiecie, skupić się... O! Okej, od razu ktoś mi dał y, trade'a, ale powiedzmy, że nie będziemy na razie tego robili. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Książka Midas Touch Exotic i to kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Książka za dwieście tysięcy. Te kosztują w ogóle po tysiąc diamentów. A, ale on, on ich sto sprzedaje za tysiąc, tak? Jeżeli dobrze rozumiem. Oj, no powiem wam, że ceny mega mocno poszły do góry. Ja się spodziewałem, że tutaj będę mógł bez problemu sobie coś kupić fajnego, jakieś y, fajne pety, których... Um, których, których nikt nie potrzebuje. W ogóle co jest? Cyborg Dominus Mythical Golden i on gościu to sprzedaje za dziesięć tysięcy. On naprawdę szuka jeleni, że ktoś mu to kupi. Przecież ja, o widzicie nawet, aha, mam dziesięć na dziesięć. Ja nawet nie używam wszystkich moich super tych petów. Ich milion jest. Nie, no akurat mi się chyba trafiło jakieś takie średnie mm, lobby, bo widzę, że ludzie tutaj sprzedają takie mega średnie rzeczy. O, i chciałem jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Ile dostanę, bo dałem tutaj właśnie dziesięć tych mitycznych petów, które miałem. Mam czterysta trzydzieści dziewięć tysięcy i czterysta czterdzieści trzy, czyli dostałem cztery tysiące diamentów. Wydaje mi się, że mógłbym dać lepsze pety, chociaż kurde, no szkoda trochę ich, nie? Z drugiej strony, wiecie co? No zobaczymy. cztery tysiące znowu, possible loot. Mnóstwo rzeczy możemy z tego dostać. Uuu, uuu, exotic pet.
No dobra, widzę, że tutaj, a jakbym jeszcze na przykład te pety sobie dał, to mogę jeszcze lepsze rzeczy dostać, czy nie? Nie, a tak, nie, nie, chyba, chyba to nie wpływa na to. Jeżeli dałbym na przykład te pety, to nadal jest, widzicie, minimalna szansa, więc nie będziemy tutaj mm, kombinowali. Okej, wszystkie nagrody odebrałem, zarąbiście, chociaż mógłbym, mógłbym je poczekać i zostawić sobie, aż będę miał do odebrania to w troszeczkę inny sposób. Weźmiemy sobie dziesięć, okej, damy lucky level, tam był jakiś. Nie wiem, o co dokładnie chodzi z tym lucky levelem, ale wróćmy sobie teraz na początek, ponieważ, no mówię, mam czterysta czterdzieści trzy tysiące diamentów i muszę to jak najszybciej tak naprawdę wydać, no bo na dobrą sprawę co ja mogę zrobić, nie? Chciałbym jakiegoś huge peta kupić, ale patrząc na to, że te ceny podskoczyły aż tak mocno, no to nie wiem, czy w ogóle będzie możliwość mm, kupienia jakiegoś huge peta za te czterysta tysięcy. Wchodzimy raz jeszcze na ten trading, może mnie na jakiś inny wrzuci, tam gdzie ludzie będą sprzedawali trochę lepsze rzeczy, bo na razie to jest tragedia. I raz tylko widziałem właśnie tego, tego peta tam za dwa miliony w poprzednim odcinku. Co jest? Okej, tutaj nikogo nie ma. What? To, to jest jakiś zbagowane, czy to się dopiero... A, mnie chyba rzuca dopiero... Tak, mnie rzuca z tymi ludźmi. Co ty tu sprzedajesz? Huge Unicorn Dragon. Okej, no fajne, fajne. <laughs> Fajne macie rzeczy. Dobra, ja też... Wiecie co? Co ja mogę sprzedać na domu? Nie, no ja nie mam nic do sprzedania. Mogę ten maskotki albo to, ale to... Kogo to interesuje? Chcę zobaczyć, co oni tutaj sprzedają. siedem tysięcy osiemset, czyli wrzuciło nas po prostu na całkowicie nowy serwer. O, co to jest? Exotic Pet za trzysta tysięcy. Tutaj flagi sprzedają. Nie, no to, panowie, trochę syf to jest. Tutaj ktoś robi jakiś y, Hell Rock giveaway za osiemdziesiąt tysięcy gemów. Nie mam pojęcia, co jest. To jest jakiś dobry Legendary Hell Rock. E, no wydaje mi się, że nie jest warty tyle, bo on ma tylko dwanaście tysięcy. No moje mają <laughs> troszeczkę więcej, także może on... Czekajcie, czy ten Hell Rock jest jakiś giga O P? Bo <laughs> wydaje report for scam. No właśnie, no, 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 no. On myślał, wydaje mi się, że w ten sposób to zrobi, że jak ktoś zobaczy, od razu w to kliknie i kupi. Także y, chciał nas po prostu oskamować. A, bo on wystawił zwykłego Hellrocka, a nawet powiedział, że to jest huge Hellrock. Dobra, okej, no to niezły, niezły tutaj oszust. Ja muszę sobie... O, dziewięćset tysięcy. Huge Happy Rock, dziewięćset tysięcy, no ja mam czterysta tysięcy, kurde. Wygląda na to, że będę musiał najprawdopodobniej zainwestować w mm, rzecz takie typowo do konta, a nie kupię kupno jakiegoś peta. dziewięćdziesiąt procent za osiemdziesiąt tysięcy. Eee, czy, czy ja chcę takiego kotka? Kurde. osiemdziesiąt tysięcy to nie jest zbyt dużo, ten w ogóle sześćdziesiąt pięć kosztuje. Ja zdaję sobie sprawę z tego, co tu jest napisane, że na przykład o, ten pet będzie zawsze silniejszy od twoich najlepszych petów, nie? Dlatego chciałem... O, czekaj.
Oj, ale mnie kusi. Ale mnie kusi to jajko za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. dziewięćdziesiąt procent. Mm, chciałbym jakiegoś huge peta kupić, jakiegokolwiek, tylko że nie wiem, czy za czterysta ka w ogóle będę, e, będę w stanie to zrobić. I zmieniłem lobby na jakieś inne, widzę, że tutaj gościu na przykład sprzedaje za trzy miliony Huge Nightmare Spirit na pięćdziesiątym pierwszym poziomie, ale wiecie, to trzeba mieć jednak te trzy miliony. Patrzę, czy coś jeszcze tutaj jest innego. Helishan, nie, to, to jakieś... E, chociaż czekaj, czekaj, czekaj. Czemu jego tak trzysta osiemdziesiąt cztery tylko istnieją? A, bo to jest shiny, dobra, to już wszystko rozumiem, bo mówię, o, to może jest jakiś rzadki. Wydaje mi się, że mógłbym e, zainwestować sobie na przykład w te, albo po prostu em, po, podekspić, bo ja mam bardzo, widzicie, tych mało cyborgów, e, cyborgów, dominusów i mógłbym po prostu jak najwięcej ich kupić i później dopiero skupić się e, na kupnie czegoś innego, ale takie jeszcze, wiecie, daję tą szansę. O, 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 co ty tutaj sprzedajesz? Huge, kurde, też za milion. Czajcie. Kolejny huge rock za milion. Ajajaj, ja mam tylko jednego huge peta. I no chyba mm, zmienię, e, zmienię zdanie i z uwaga zrobię, mam nadzieję, że to nie będzie mega kontrowersyjne, ale wracamy stąd i wydamy te diamenty, ponieważ po to na ten specjalny odcinek e, je zbierałem, więc idziemy kupić coś, co mi się przyda i im szybciej to kupię, tym po prostu będzie lepiej, czyli większość, e, żebym po prostu mógł mieć więcej petów i za chwilę ustawiam się na otwieranie jajek. Tak, ojejku, sześćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto tysięcy, ała, to boli. To naprawdę boli. Ile już mam petów? czterdzieści jeden. No trochę i tak to jest mimo wszystko mało. Może bym sobie otworzył, że, znaczy kupił, żebym mógł otwierać więcej jajek. Zobaczę po, teraz ile to jest. A, dziesięć tysięcy, trzynaście. No dobra. Troszeczkę, o, troszeczkę sobie tego damy. Także ja pójdę się ustawić. Um, I na parę, paręnaście godzin nawet. Właśnie, ja kupiłem sobie też autofarmę, ale nie za bardzo wiem, jak to działa, może mi ktoś wytłumaczy w komentarzu, bo ja byłem przekonany, że to działa w ten sposób, że ja tutaj powiedzmy się tak, ustawiam, cyk, klikam sobie autofarmę, ok, zdobywam sobie kaskę, te diamenty, a jednocześnie idę w to miejsce i otwieram sobie, mm, i otwieram sobie właśnie te jajka. Ale jak widzicie, ani diamenty mi tutaj nie, nie lecą. Cały czas oczywiście są niszczone, ale no spodziewałem się, że trochę mimo wszystko będzie inaczej to działało, że to będzie jakoś się transferowało do mojego ekwipunku, ale zmierzam do tego, że idę odpalić sobie enchanty na otwieranie jajek i po prostu może w kolejnym odcinku będzie miłe zaskoczenie i dostanę jakiegoś em, dużego peta. No raczej, wiecie, szansa jest naprawdę bardzo mała, bym powiedział. Patrząc na to, jakie w ogóle ja mam enchanty tutaj. Ojej, ja mam tylko Lucky X cztery, tu mam trójki i gdzieś powinienem, tak, <laughs> mam jedynkę tylko. O, no to mówię, trzeba będzie się tym zająć. Em, wydaliśmy no ponad czterysta tysięcy. Miejmy nadzieję, że mm, coś mi z tego poleci. Tutaj mamy oczywiście te pety, które możemy dostać.
Huge, fajnie wyglądają. E, I za dziesięć godzin one się zmienią, więc pewnie jak oglądacie ten film, to są już kompletnie inne. dwadzieścia trzy jajka za jednym zamachem, auto hatch, cyk. I, a, muszę raz chyba przeklikać to, z tego co rozumiem. Um, mógłbym, wiecie co, jako że i tak ja będę tutaj awczył, nie będę wam tego pokazywał. Odpalę sobie to. E, enchanty, potki, itemy. Czy mamy jakieś pet coins? Hmm. Coś na szczęście bym sobie odpalił, ale chyba nie ma tutaj czegoś takiego. No, to trochę jest rzeczy. Także niech się mi tutaj otwierają jajka. I może to, co zrobiłem, było bardzo głupie, ale postanowiłem, że wydam całą kasę, jaką zgromadziłem, czyli prawie sto tysięcy, żeby otworzyć chociaż jednego huge peta. Ja nie mam pojęcia, czy się udało, wy też y, nie macie pojęcia i powoli z tego, co widzę, ten opening się kończy, ponieważ zostało mi już naprawdę bardzo, bardzo e, mało tej kaski. Raczej wiadomo, szansa jest znikoma, ale nawet jednego jak dostanę, to będę zadowolony. O właśnie, i się e, opening e, właśnie zakończył. Mam osiemnaście tych platinum barów i weźmy sobie tutaj, zjedźmy. Hmm, mam pięćdziesiąt siedem tysięcy. O nie, dobra, otworzyłem i jak widzicie nie dostałem nic ciekawego, ale spokojnie, to wszystko ja poprzerabiam i stworzę sobie właśnie te y, cyborgi dominusy, ale to pewnie będzie już w kolejnym odcinku.